Ponad pół wieku dzieli nas, współczesnych Polaków, od wydarzeń, które miały miejsce w sierpniu i we wrześniu 1944 roku w Warszawie. I choć minęło już tyle lat, wciąż bliska i nadal aktualna jest sprawa Powstania Warszawskiego. Żyją jeszcze wśród nas ci, którzy walczyli w szeregach Armii Krajowej, wierząc, że ich poświęcenie nie pójdzie na marne i przyniesie wolność ich miastu, a potem całemu krajowi. Historia jednak przygotowała inny ciąg wydarzeń okrutnych i tragicznych dla powstańców. W naszym mieście żyje i mieszka jeden z powstańców warszawskich, pan Franciszek Czeszak. Rozmawialiśmy z nim o tamtych dniach porażek i klęsk, ale i wielkich nadziei.
Dzień dobry Państwu. Gościmy dzisiaj w studiu pana Franciszka Czeszaka, uczestnika Powstania Warszawskiego. Jest pan z pochodzenia Wielkopolaninem. Jakie losy pana zawiodły do Warszawy?
I więc może rozpocznę temat od mojego ojca. Będąc oficerem Wojska Polskiego, brał udział w Powstaniu Wielkopolskim. Po Powstaniu Wielkopolskim znalazł się w Poznaniu, w administracji wojskowej, w szpitalu wojskowym i został przeniesiony w 20 roku do Warszawy. Także zamieszkał sam w mieszkaniu służbowym. Ja natomiast w tym okresie, to znaczy do rozpoczęcia nauki szkoły podstawowej, wychowywałem się u ojca rodziców, czyli dziadków, w miejscowości Gradowice, to jest pod Wielichowem. Gdy rozpoczynałem naukę, zostałem przewieziony przez rodziców do Warszawy i rozpocząłem naukę w szkole podstawowej w pierwszych roku miejscowość Powsinek, a później Wilanów. To jest dawniejsza rezydencja Jana Sobieskiego. Ojciec w 22 roku ściągnął rodzinę swoją, bo uzyskał mieszkanie i także były też wielkie trudności, więc znalazł po prostu to mieszkanie w Wilanowie, maleńkie mieszkanie, mały domek, tylko znajdowała się kuchnia i pokój, a rodzina składała się z 5 osób. Ojciec pracował w okresie tym w administracji wojskowej na ulicy Górnośląskiej. To był szpital, jeden z największych szpitali przed wojną w Polsce, szpital tak zwany ujazdowski, czyli Centrum Wyszkolenia Sanitarnego. Tam odbywali praktykę wszyscy lekarze wojskowi po ukończeniu studium.
Gdy wojna wybuchła w 1939 roku, ojciec 30 kwietnia poszedł na emeryturę, ale był konkurs na dyrektora Zakładów Doświadczalnych Warsztatów Lotniczych na Okęciu. Tam złożył papiery i był jeszcze jeden gość. Pracę to po prostu w kilku minutach, także odmówili tamtemu gościowi i ojca przyjęli i dali mu stanowisko naczelnego dyrektora tych zakładów. Jak wojna wybuchła, dostał pełnomocnictwo tych zakładów, czyli decydował o całych zakładach, bo to była spółka prywatna pod nadzorem Ministerstwa Spraw Wojskowych. W okresie, znaczy w czasie wybuchu tej wojny, czyli rozpoczęcia tej kampanii wrześniowej, ewakuował fabrykę na wschód w kierunku gdzieś Lublina, ale w miejscowości Lubartów, nieduże miasteczko, tam rozwiązał te zakłady, ale jeszcze wracam, nim tą fabrykę ewakuował, to podzielił na dwie grupy. Jedna grupa była Bielany Młociny, druga właśnie ta grupa, która szła na wschód. Bielany Młociny w tej grupie mnie zostawił, a sam poszedł z całą załogą dalszą w kierunku, mówię, tego Lublina.
Granicy wschodniej, tak?
Tak, znaczy tereny wschodniej granicy. Moje pożegnanie ojca było przykre, bo żegnałem go z pomostu tramwaju, gdy wracałem po pracy, szedł z teczką, oczywiście w mundurze, bo ojciec kochał mundur, rzadko kiedy ubierał się po cywilnemu. Także tylko spojrzałem na niego, ale już nie mogłem się odezwać, bo tramwaj dość szybko jechał. Jak wróciłem do domu, tylko matka mi to powtórzyła z babcią. Mówi, dlatego cię zostawił, bo powiedział nam, że to jest dopiero początek, a dalej będziecie wiedzieć, jak to będzie wyglądać. Ojciec był po prostu frontowym żołnierzem, bo brał udział w I wojnie światowej na froncie francuskim. Muszę powiedzieć, że nawet w okopach był pod Verdun, Metz razem z Hitlerem w jednych okopach. Gdy rozwiązał tą fabrykę, teraz wracam, gdy rozwiązał tą fabrykę w tym Lubartowie, to dał apel, kto idzie na odsiecz Warszawy. Tam załoga była bardzo młodych ludzi, w wieku gdzieś do 30 paru lat. Także zgłosiło się około 1,5 tysiąca tych chłopaków.